Dzień dobry, kochani. Dziś mały patencik, który tutaj wykorzystałam, autorski jak najbardziej, na to, jak te moje krzewy pigwowca tutaj troszeczkę pociągnąć w górę, bo chciałabym, żeby one były takie bardziej smukłe. I ja je tutaj obcięłam. Pamiętacie, kiedyś Wam mówiłam na filmiku, że obcięłam te krzewy, wycięłam im te, te krzaczyska, które tutaj rosły na dole. Zrobiłam to i zrobiłam jeszcze jeden mały patencik. Otóż tutaj dookoła położyłam im tekturę. Pokażę Wam, może mi się to uda. O, tutaj jest tektura, która jest położona dookoła tych gałązek i ona jest przykryta kompostem. Tektura leżała sobie przez kilka dni, przykryta kamieniami, nasiąkała wodą, dodatkowo ją jeszcze podlałam, a później zasypałam to kompostem. Wygląda to w ten sposób. Pigwowce są bardziej smukłe niż były. Ja się tam zastanawiałam, czy wszystkie podciąć, a podcięłam tutaj wszystkie cztery, dlatego że jednak chodząc koło nich stwierdziłam, że nie dam rady patrzeć na to, jak dwa są zadbane, a dwa są zaniedbane. Wygląda to w ten sposób. Pod tą ściółką z kompostu są, jest tektura. Tu w tym zaniedbanym moim zakątku ogrodowym wykorzystałam ten sam patent. Jest tektura pod tą ściółką. Również są te krzewy przecięte, tak żeby sobie rosły w górę. Tutaj mam krzew aronii, z którego chcę zrobić drzewko. Oto ono. Jest zrobione na dole to samo. I teraz Wam pokażę jeszcze w jednym miejscu, jak to docelowo ma wyglądać. W tym miejscu krzewy aronii postanowiłam wyprowadzić na drzewka. Na taką formę pienną, ale nie szczepioną. Tak to wygląda. Tutaj również jest tektura, oczywiście tektura bez folii, bez jakichś tam nadruków, tektura szara, o taka jak mamy tutaj. Zasypana kompostem. Tutaj nawet mi się udało już kilka barwinków pozyskać. Z tego miejsca, z tego miejsca, gdzie aronię tutaj sobie tak leciutko zaplotłam i ona ma tworzyć takie drzewko. Czy to się uda? W jednym miejscu już mi się udało z krzewem, zaraz Wam pokażę. A tutaj pokażę Wam ten patent, który wymyśliłam. Otóż jak bardzo ten krzew był przecięty, widać tutaj. Zobaczcie, tutaj wszędzie są wycięte gałęzie i ja postanowiłam że zrobię tutaj takie obręcze. Te obręcze wyglądają w ten sposób. To jest tektura. Ona jest mniej więcej kwadratowa. Rogi jej w ten sposób nacięłam i pozaginałam. Tutaj przecięłam ją w jednym miejscu. Tutaj w taką gwiazdę wycięłam i tą gwiazdę nie będzie mi łatwo robić to jedną ręką, ale pokażę Wam. Postaram się Wam pokazać, o co mi tutaj chodziło. I to w ten sposób układam dookoła. Jak trzeba, to gdzieś tutaj podginam. Układam w ten sposób. Wcześniej tą ściółkę, która tam była, a więc troszeczkę szyszek, troszeczkę trocin i barwinek, postarałam się usunąć w miarę możliwości. I takich kartonów mam tutaj trzy przygotowane, żeby ta warstwa była w miarę taka, żeby to nie zarastało i nie odrastały te nowe gałęzie, ponieważ jak wiadomo, im bardziej tniemy krzew, to tym on bardziej chce się odtworzyć i to już nasza w tym głowa, żeby on się nie odtworzył. Tak to wygląda. Teraz trzeba będzie na tym położyć kamienie, podlać porządnie i tu już mam przygotowany kompost, którym to zasypę. Jak to wygląda? Popatrzcie, to wygląda tak, a ma to wyglądać, o jak koguty pieją, a ma to wyglądać w ten sposób jak tutaj i ma to wyglądać również i tutaj. To ma być drzewko aroniowe. Drzewko aroniowe teoretycznie powinno owocować o wiele bardziej obficie niż krzew. Czy tak będzie? Oczywiście Wam powiem. Natomiast tutaj Wam pokażę, jak wygląda forsycja, którą również chcę tak ukształtować. To będzie następna moja tutaj taka pracka twórcza. O, to wygląda w ten sposób tak, no nie pięknie. Natomiast pokażę Wam również, co udało mi się uzyskać po kilku latach takim właśnie sposobem. To drzewko, które tutaj widzimy, to jest drzewko bzowe. A był to kiedyś krzew bzowy, bardzo tutaj taki rozcapierzony. On w tej chwili ma jeden pień. Coś tam czasem na wiosnę próbuje odrastać, ale naprawdę niewiele w porównaniu do tego, jak to wyglądało. Pień jest dosyć gruby, myślę, że on ma z piętnaście centymetrów obwodu co najmniej. I drzewko bzowe wygląda w ten sposób. Ono zaczęłam je kształtować mm, jakieś dziesięć lat temu, może dwanaście, więc ono już ten proces taki przeszło kształtowania. No i teraz ma około czterech metrów. cztery metry to jest u mnie taka miara, dużo roślin ma około czterech metrów, ale działka nie jest wielka, więc jakieś ogromne drzewa nie wyglądają tutaj dobrze.
No i to jest drzewko bzowe. Oczywiście pokażę Wam, jak kwitnie. To jest ten bez, który kwitnie na taki ciemnofioletowy kolor, nie na ten jasno, tylko na taki ciemnofioletowy kolor. I takie coś uzyskałam tutaj właśnie też kiedyś, kiedyś dawno temu, e, kładąc ściółkę dookoła i wycinając te pędy, które wyrastały. Wydaje mi się, że w ten sposób można uzyskać taką formę pienną bez szczepienia, bo ja dziesięć czy dwanaście lat temu to pojęcie o szczepieniu miałam bardzo, bardzo blade, bardzo takie blade, że już chyba bledszego nie mogło być. A w tej chwili udało się uzyskać taki krzew. Więc mam nadzieję, że moje pigwy i aronie również będą miały formy takie bardziej pienne, wyższe, smuklejsze i że to nada ogrodowi takiej klasy, jeżeli można to tak powiedzieć, kochani. Dlatego, że te krzaczory, no to były krzaczory. Bez jak się krzewi, to sami wiecie. To samo robi aronia, to samo robi forsycja, to samo robią pigwowce, także nie wygląda to jakoś szczególnie pięknie. Natomiast taka forma mnie się podoba. Dajcie znać, co myślicie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Pa, pa! Buziaczki!